Okidoki. Lecimy nie zwlekając dalej. Hotel de Monaco tym razem. Tym razem postaram się nie umrzeć ani razu. Uh, ale... Wow, to nie mogę, to mogę grać tylko Red Hat, Mole, Gentlemanem albo Hackerem. A gdzie jest mój Locksmith? O. Jakby zrobiło nas się o wiele mniej. I would like to offer a toast. Yy, toast i przeprosiny. O, challenge jakiś do mnie, to zaraz go wywalę. E, muszę przeprosić za to, że mm, moja oferta dla was ucieczki była trochę niegrzeczna. Za to przepraszam. Niegrzeczna, dishonest? Może nie, może nie, nie wiem, dokładnie. Ale za to muszę was, muszę też wam podziękować. Za zabranie cz-, yy, czte-, czterech paszportów za ambasady. I za wyczyszczenie naszych imion w muzeum, że tam nic niby ten. And placing yourself at the murder of my rival. And for making us fleet rich, że to jest zrobienie nas bardzo bogatym. What's yours is mine. A, Monaco. Above all, thank you for being uh, for your pretty thieves on whom and the authorities will pin all the blame. Blah, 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 kind of has put those little frogs to bed. Be careful with a bad one, he's not to be free to one. Maybe cleaner. Good night, dirty criminals. Tunk. Tfuck. Bonk kong. Tchut. Call the police and pack your bags. Time to disappear. Dobra, ale to na razie, bo ja nie będę grał z tymi ludźmi. To muszę zrobić tak. Nie tak, tak. Tak. Tak, tak. Molem? Nie, bo zginę, a miałem nie ginąć. Gentlemanem. Gentleman się najlepiej gra, bo ma tą swoją obronę przez chwilę i to jest mega O P i pomocne. Idziemy pomóc e, przyjaciołom gentlemana zwiać. E, tymczasem tylko tutaj sobie coś spróbować. No musimy coś zebrać? Chyba tak. Ach. O, udało się, dobra. A my to zbieramy. Pierwsze co tu mamy, to zebrać, widzę. Steel paszport, cztery paszporty musimy zebrać. Okej, okej. No tak, dla czterech osób. Przecież to logiczne, nie? Dear mom. <gasps> Kolejny gościu. Thank for pulling some strings at getting me this job in the... Gendam... Gan... Żandarmeria? O, już został żandarmerią, to już nie jest takie... Byle co.
Oni o wiele szybciej chodzą. To jest problem. To będzie problem, chciałem powiedzieć. Pewnie też mocno biją. To już ostatnie misje są. Locksmith Story. Dobra, kolejny mamy tutaj. Jest okej. Zbieramy to dość szybko. Musimy zabrać paszporty po prostu z tych ich pomieszczeń, bo to pewnie zostawiali na łóżku paszporty, a my to kradniemy po prostu. Wchodzimy, zbieramy kolejne. E, to nie będzie nawet ciężkie chyba. Ile to jest? O fuck, no dobra. Ta misja będzie dość długa. Koniec końców. Ale potem ja mam się tylko stąd wydostać. To ja w sumie te końce potem tylko będę zbierał. Okej. Będę je zbierał. O, ta nutka jest fajna akurat. O kurde, zagłuszają ją. Ale już tego mam. Ale to są bogaci ludzie w ciul. O Jezus. Ale... A, oni nie są jednak ze mną. Przez chwilę wyglądali, jakby byli ze mną. No tak w ogóle nie zareagowali na to, że wybiegłem. Dobra, tu jest jeden pieniążek. To jest taki trochę taki speedrun, bo oni jakoś tak kręcą się cały czas, ale to można ich omijać właśnie dzięki temu. Dobra, te sześć jest tam na środku. To trzeba wybiec po prostu i to zebrać. O ja pierdzielę. O Jezus, o Jezus. Shotgunów to mnie, tak? Strzelają. No to nie fajnie, ale udało się. Mamy cztery paszporty, teraz tam spadamy. Trzeba zejść na sam cholerny dół. O Boże, przerwałem. Ech, to będzie ciężkie. A, dajcie mi sekundę. O fuck. Ojejo, nie. Widziałeś mnie? To nie ja. Oni strasznie dziwnie kręcą i nie da się wyczuć ich ruchów po prostu. Żandarmeria to już nie małe rzeczy. Ledwo co przeżyłem, więc muszę się uleczyć. Udało się. Spoko, bierzemy teraz strój, żeby iść. Ten kot jest dziwny, ja nie wiem, o co mu chodzi. A, naprawdę takiego speedruna robimy, to mi się podoba nawet, bo to jest takie szybkie. Karabin? A weźmy karabin w sumie.